Szymon Wdowik, Ruda Śląska, numer 266.
Co cię pcha do takiej ekstremy?
A chęć sprawdzenia się, przygoda przede wszystkim, bo normalnie tak bym nie jechał tak długo.
<laughs>
<laughs> Jakby nie były to zawody jakieś. Tak naprawdę.
Pierwsza ultra?
A nie. W zeszłym roku była Wisła, a było Great Lakes Gravel. Co coś tam jeszcze? W tym roku pierwsze, ponieważ poodwoływali już trochę, więc się nie udało. No, nie ostatnie.
Ale nie ostatnie. Co jeszcze jedziesz w tym roku?
A za 2 tygodnie Sudety Ultra Gravel, potem PGR, potem Wschód jadę 2021 i znowu Great Lakes Gravel na koniec sezonu.
Aha. O, to spotkamy się. Jako doświadczony ultras możesz coś powiedzieć takim początkującym, na co zwrócić uwagę? Czego się bać, czego się nie bać?
No nie bać się jechać przede wszystkim. Trzeba się zapisać i jechać. Jak jest cel, to się też dużo lepiej ćwiczy, trenuje. A bać się, no na to trzeba uważać. Trzeba jeść cały czas, trzeba pić cały czas. No i trzeba jechać, tak? Nie ma innej drogi. Trzeba jechać po prostu.
Masz jakiś taki swój patent, wytrych, złoty klucz do sukcesu?
No, o ile sukcesem jest zajechanie, to po prostu jechać. Jak najmniej przystanków robić. Jeżeli robimy przystanki, to minimum czasu to trzeba zrobić, ale jechać. Możemy jechać wolno, byle się nie zatrzymywać.
Jak wygląda twoje życie rowerowe na co dzień, powiedz?
O nie, no z dzieciakami jeżdżę trochę, ale to życie rowerowe powiedzmy nie jest za bardzo, tak? Ponieważ są dość małe, więc robimy po 30 km. Staram się jeździć samemu, trenować w miarę. Przez zimę plan treningowy jakiś na trenażerze, jak chomik, <laughs> aby trochę się przygotować do tego bólu i cierpienia, które jest na trasie.
Aha. Okej.
No właśnie, jest ból i cierpienie, czy nie ma? Powiedz tym, którzy się wahają, warto tutaj przyjechać?
Warto, zdecydowanie warto, ale polecam pojeździć na swoim rowerze tak wcześniej ze 100-150, zobaczyć, co cię boli, czy cię kolana bolą na przykład, czy kark cię boli i pokombinować z ustawieniami roweru, bo to jest moim zdaniem super ważne.
Aha.
Możesz nie mieć siły, ale pojedziesz, ale jak masz ból czegoś, bo może być kontuzja, nie? Kolana i tak dalej.
Na zakończenie jakieś słowo do ojca dyrektora poproszę. Jeszcze do kamerki.
Bardzo fajna trasa. Naprawdę, pogoda też jak na zamówienie. W tą stronę lepiej jak jest ciepło niż jak jest zimno. <laughs> Dla mnie. No i trasa fajna, fajna.
Super, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Jakiś odmach do kamery poproszę ładny.